Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kolejnym spotkaniu z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na poniedziałek, 3 czerwca 2024 roku. Moi drodzy, powolutku zbliżamy się do zmiany miesiąca solarnego, ale o tym będzie za 2 dni. Dzisiejszy dzień, słuchajcie, jest pod władaniem psa według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj nie nikt inny jak szósty urzędnik. A nazwa szóstego urzędnika brzmi inicjować. Więc jest to czas, słuchajcie, zaczynania inicjacji. Ale uwaga, uwaga, zwróćcie uwagę właśnie na to, co się dzieje z księżycem. Księżyc maleje, przybliża się do nowiu po to, żeby właśnie 6 we czwartek osiągnąć nów. Więc, moi drodzy, to jest dobry moment też na zamykanie, zakańczanie pewnych rzeczy, pewnych spraw. Drodzy moi, miesiąc mamy solarnie, jeszcze ciągle we władaniu poprzedniego, słuchajcie, tutaj zwierzaka. A kim był poprzedni zwierzak? Ano ziemnym wężem, tak? Więc mamy jeszcze solarnie ziemny wąż. Moi drodzy, lunarnie już tutaj powoli zagląda nam metalowy koń, a za chwileczkę nastąpi zmiana, słuchajcie, i zrównanie obydwu systemów solarnego i lunarnego. Rok dalej mamy we władaniu drewnianego smoka, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego równocześnie. Moi drodzy, jeżeli jesteśmy przy kalendarzu solarnym i lunarnym, to przypominam oczywiście o pustym kursie Księżyca. Jest on bardzo ważną częścią kalendarza lunarnego, no bo właśnie, słuchajcie, na lunie cała chińska astrologia stoi. Kochani moi, szósty urzędnik inicjować, czyli zaczynamy dzisiaj różne rzeczy. Jest to dzień bardzo dobry na podpisywanie ważnych umów i na rozpoczynanie edukacji, a także kursów. Dzisiaj możemy inaugurować nowy biznes i rozpoczynać nową pracę. Jest to również dobry moment na rozpoczęcie projektów. Dzisiaj też łatwo nam będzie po prostu zdobywać wiedzę na jakiś temat. Jest to też dobry moment na rozpoczynanie remontu i szczególnie właśnie na takich sprawach jak remonty powinniśmy się dzisiaj skoncentrować, dlatego że, moi drodzy, księżyca ubywa, zatem prace będą szybko postępowały i oczywiście budżet też Was nie zaskoczy. Zamkniecie się po prostu wtedy w budżecie. Dzisiaj nie zaleca się przeprowadzki do nowego domu i rozpoczynania dalekich podróży. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, konia i psa, neutralny dla bawołu, węża, kozy i świni, a zły dla szczura, smoka, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui. Do usłyszenia.